Szczęść Boże, witam. Najbliższa niedziela to jest niedziela Chrztu Pańskiego i pierwsze czytanie będzie z proroka Izajasza. To mówi Pan: oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nim spoczął. On przyniesie narodom prawo, nie będzie wołał, ni podnosił głosu. Nie da słyszeć krzyku swego na dworze. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi knotka ani kłęb płomyku. On niezachwianie przyniesie prawo, nie zniechęci się ani nie załamie, aż utrwali prawo na ziemi, a jego pouczenia wyczekują wyspy. Ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę i ukształtowałem, ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, ażebyś z zamknięcia wypuścił jeńców z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. Słowa Pana Boga do proroka Izajasza, ale oczywiście wypełnienie tych słów w pełni było w Panu Jezusie Chrystusie. Jeszcze jedno proroctwo, które się wypełniło w Panu Jezusie. Jeszcze jeden przykład właśnie, dla którego nasza wiara jest prawdziwa, bo
Jeden z dowodów na prawdziwość chrześcijaństwa jest taki, że to jest jedyna wiara, jedyna religia, jedyny system wierzeń, który jest wypełnieniem wcześniejszych zapowiedzi. Coś, czego nie mogą powiedzieć na przykład muzułmanie. Nikt nie zapowiadał proroka Mahometa. Prorok Mahomet jest samozwańcem, który utworzył religię nie wiadomo skąd, ni przypiął, ni wypiął. Wyskoczył jak Filip z Konopi, utworzył religię taką bardzo ludzką, można powiedzieć. To znaczy ta religia przemawia do ludzi, bo do ludzi przemawiał takie argumenty wyrżnąć wrogów i uzyskać na to zbawienie, pokonać ich siłą, zmusić ich do tego, żeby przyjęli nasz system wierzeń. Natomiast chrześcijaństwo jest zupełnie inną religią. Chrześcijaństwo tu słyszymy właśnie w tym proroku, jaki Pan Jezus będzie, jaki będzie ten sługa Boży, który przyjdzie. Przede wszystkim będzie sługą, a nie Panem. Islam jest religią poddaństwa. Islam jest religią, gdzie mamy relacje, no nie mamy żadnej relacji osobistej z Bogiem, z Allahem. Allah jest bezwzględnym władcą, a jego podwładni są podwładnymi, słuchami, niewolnikami. Islam, samo słowo islam znaczy właśnie poddaństwo. Natomiast Pan Jezus nie jest naszym, oczywiście, że jest naszym Panem i Królem, ale przychodzi jako nasz sługa, przychodzi jako ten, który nam służy, który nam daje dar zbawienia. Nie podnosi głosu, nie da się słyszeć jego krzyku, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi knotka o nikłym płomyku. Czyli No, nawet jeżeli będziemy słabi, nawet jeżeli będziemy, ledwo będzie się w nas tliło życie, to Bóg to życie w nas podtrzyma, a nie zgnoi nas, nie zniszczy nas. Przychodzi do nas jako dziecko, przyszedł do nas właśnie, jesteśmy ciągle w okresie Bożego Narodzenia, więc przychodzi do nas ciągle w charakterze małego dziecka, no, pełen pokory. Ale przychodzi po to, żeby stać się światłością dla narodów, żeby otworzyć oczy niewidomym, żeby z zamknięcia wypuścić jeńców. Pamiętacie potem scenę, sytuację, Pan Jezus wstąpił do piekieł trzeciego dnia zmartwychwstania. To znaczy wstąpił do piekieł, że Pan Jezus był w piekle. Nie był w piekle. To słowo piekieł w tym sensie, w tym kontekście znaczy wstąpił do tego świata zmarłych, gdzie dusze oczekiwały na wypuszczenie z więzienia, bo nie można było iść do nieba, dopóki Bóg nie zapłacił ceny za nasze grzechy. Nawet jeżeli ludzie żyli w zgodzie z Panem Bogiem, ale zmarli w czasach przed przyjściem Pana Jezusa, oczekiwali w miejscu, gdzie nie było cierpienia, to nie było piekielne męki. To było miejsce oczekiwania na Zbawiciela, którym był Pan Jezus i który dał tym ludziom zbawienie. Wypuścił ich z tego więzienia i mogli zobaczyć Boga twarzą w twarz.
Drugie czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr przybył do Cezarei, do domu Korneliusza przemówił. Przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze, czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła.
Właśnie tutaj Piotr nawiązuje, przemawia w domu Korneliusza, bo co się okazało, że otrzymali Ducha Świętego też nie Żydzi. Tu jest powrót do tego, co było od początku. Przymierze, historia przymierzy Boga z ludzkością to była najpierw historia przymierza Boga ze wszystkimi ludźmi na całym świecie. To znaczy przymierze Boga z Adamem najpierw, więc Adam był ojcem całej ludzkości. Wszyscy jesteśmy dziećmi Adama. Potem przymierze z Noem. Znowu Noe jest praojcem całej ludzkości. Wszyscy jesteśmy potomkami Noego. Potem był Abraham i tu już się zawęża pewne... Bóg po prostu wybiera sobie pewną grupę ludzi. Dziećmi Abrahama są też muzułmanie, co też jest jakimś optymistycznym sygnałem, to znaczy Bóg będzie błogosławił też wyznawcom islamu w jakiś sposób. Wydaje mi się, że to, że Matka Boża ukazała się nam, takie ważne objawienia Matki Bożej były w Fatimie, czyli w miejscu nazwanym na cześć córki Mahometa, to nie jest przypadek, że po prostu Bóg nie skreślił tych ludzi, że Bóg pragnie ich zbawienia też, więc nie traćmy nadziei. Potem było przymierze z królem Dawidem, czyli już tylko z Żydami, z narodem wybranym, ale przymierze z Pan i przymierze z Mojżeszem, też przymierze z ludem, z narodem wybranym, który ucieka z Egiptu, ale potem przez Pana Jezusa to przymierze znowu powraca do korzeni, to znaczy znowu w Jezusie, mimo że Jezus jest członkiem narodu żydowskiego w ciele, mimo że przyszedł jako właśnie ten wybrany Mesjasz zapowiedziany przez proroków z narodu izraelskiego, to powraca do tego, co było od początku, że my wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Niezależnie od tego, czy jesteśmy krewnymi Pana Jezusa, czy nie, to jesteśmy przybranymi Jego krewnymi, bo jesteśmy przybranymi dziećmi Boga, więc stąd właśnie ta przemowa świętego Piotra w domu Korneliusza, gdzie miało miejsce pierwsze nawrócenie pogan, czy też Greków, którzy otrzymali Ducha Świętego i zostali ochrzczeni. Mówiąc o chrzcie, bo właśnie cała niedziela jest Chrztu Pańskiego, więc ten krótki werset przed Ewangelią, nie wiem jak to się nazywa poprawnie, prawidłowo, ale ten krótki werset przed Ewangelią jest z Ewangelii Świętego Marka i brzmi tak. Otwarło się niebo i zabrzmiał głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. W czasie chrztu Pana Jezusa niebo się otwiera, gołębica, Duch Święty w postaci gołębicy zstępuje na ziemię i głos Boga Ojca słychać. Mamy objawienie Trójcy Świętej. Dlaczego my wierzymy? Nigdzie w Biblii nie znajdziemy zdania, że Bóg jest Trójcą Świętą. Ale mamy takie przykłady, gdzie ta Trójca Święta nam się ukazuje. Właśnie Pan Jezus, głos Ojca i gołębica. Tutaj też właśnie Bóg mówi, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Jest parę takich rzeczy, gdzie łaska czy chwała Pana Boga się nam ukazuje, żebyśmy uwierzyli, że Pan Jezus jest Bogiem. Pierwszy taki przykład to właśnie Święto Trzech Króli, które wczoraj, ja to nagrywam dzień po święcie Trzech Króli, więc wczoraj w Kościele Powszechnym, no w naszym amerykańskim to już poprzednią niedzielę obchodziliśmy tę uroczystość. Dlaczego Święto Trzech Króli było takie istotne? Dlaczego było takie ważne, że obchodzimy je w Kościele tak uroczyście?
No dlatego, że jest to objawienie chwały Pana Boga. Ten Pan Jezus, który się urodził jako małe dziecko, objawia się nam w ten sposób, że przychodzą do Niego mędrcy jacyś ze wschodu, uczeni można by powiedzieć, profesorowie, no nie wiem jak to nazwać, bo to mówi się powszechnie trzej królowie, no ale to nie byli królowie, to byli badacze pism, to byli naukowcy, to byli ludzie, którzy badali starożytne pisma i oczekiwali przyjścia zapowiedzianego Mesjasza. Znowu mówimy o tym wypełnieniu starych proroctw. I oni z tych proroctw wywnioskowali, że właśnie i będzie gwiazda, która ich zaprowadzi do tego i w danym narodzie, w pewnym kraju ukaże się ten Mesjasz, na którego oczekują wszyscy od stuleci. Więc oni postanawiają iść i oddać mu chwałę. Ta gwiazda ich prowadzi i okazują chwałę temu Mesjaszowi, prawdopodobnie nie do końca rozumiejąc, kim on jest, ale uważają go za jakiegoś przyszłego króla, czy oni sami są postaciami królewskimi. Stać ich na taką podróż, stać ich na to, żeby odbyć taką podróż i zanieść królewskie dary. Jak byłem w Ziemi Świętej, to między innymi jedną z rzeczy, którą tam widzieliśmy, to była Bazylika Narodzenia Pana Jezusa w Betlejem. Jest to zresztą olbrzymi kościół z bardzo małym wejściem. Tam się nie da wejść normalnie, tam trzeba wejść albo na czworakach, albo bardzo, bardzo mocno pochylonym. Dlatego, że no w czasach takich jak wielmoże byli pełni pychy i rzadko kiedy schodzili z konia, to nawet jadąc do Bazyliki Narodzenia Pańskiego nie schodzili z konia, tylko wjeżdżali na koniach do środka kościoła, pokazując wszystkim, jacy to oni są ważni. Więc ktoś tam wpadł na pomysł, że po prostu jak się zrobi takie wejście, to będą zmuszeni do tego, żeby zejść z konia i oddać pokłon nowonarodzonemu dziecku. I to zamurowane wejście, zamurowane, tam są takie olbrzymie kamienne bloki, do dzisiaj jest i po prostu nie da się tam wejść inaczej niż bardzo mocno pochylając głowę. Bardzo mi się to podoba, że to przetrwało przez tyle wieki. Ale właśnie, ponieważ to dziecko jest takie małe, ten Pan Jezus przyszedł tak mały do nas, to właśnie niektórzy z nas mają problem z uznaniem w nim Boga, mają problem z oddaniem Mu czci, z tym pokłonem dla Niego. I dlatego właśnie ten To święto tych trzech króli, ale zacząłem o czymś nie dokończyłem jak zwykle. W tej Bazylice Narodzenia Pańskiego jest stary fresk przedstawiający trzech króli, przedstawiający tych trzech mędrców, którzy są ubrani we wschodnie szaty. Ubrani są tak, że potem jak muzułmanie zdobyli Ziemię Świętą i niszczyli wszystkie ślady chrześcijaństwa, burzyli wszystkie świątynie, zniszczyli wiele, wiele najstarszych pierwszych kościołów zostało zniszczonych przez muzułmanów. Tego nie zniszczyli, a nie zniszczyli go tylko dlatego, że zobaczyli trzech króli na ścianie, zobaczyli tych trzech mędrców, którzy wyglądali tak jak oni, wyglądali jak ich przywódcy, wyglądali jak ludzie ze wschodu, jak Arabowie i dlatego uszanowali ten kościół nie ze względu na Pana Jezusa prawdopodobnie, aczkolwiek Koran uczy, że Pan Jezus jest prorokiem, że jest bez grzechu. Prawdę mówiąc, dużo lepszą opinię jako o człowieku wydaje Koran o Panu Jezusie i o Najświętszej Marii Pannie, ich obu uważając za bezgrzeszne istoty, czego nie można powiedzieć o Mahomecie, który pełno grzechu w swoim życiu popełnił. Jest drugie takie bardzo ważne wydarzenie, najważniejsze wydarzenie w historii naszej wiary, to znaczy śmierć, zmartwychwstanie Pana Jezusa i potem po śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa jest pięćdziesiątnica, jest wniebowstąpienie, jest pięćdziesiątnica, zstąpienie Ducha Świętego, który pozwala zrozumieć apostołom, kim naprawdę był Pan Jezus. To taką analogią w tych czasach jest właśnie w czasach zmartwychwstania, w czasach narodzin Pana Jezusa, w okresie bożonarodzeniowym, analogią tego zstąpienia Ducha Świętego jest właśnie odwiedziny tych trzech króli Pana Jezusa. Też warto pamiętać o jeszcze jednej rzeczy, bo my mamy często takie wyobrażenie, że ci trzej królowie dotarli do tej stajenki, w której się Pan Jezus urodził. No, często właśnie tworząc te szopki bożonarodzeniowe mamy tam też postaci trzech króli. Natomiast ci trzej królowie prawdopodobnie byli rok czy 2 lata później dopiero. Prawdopodobnie Jezus z Marią mieszkali pewnie ciągle jeszcze w Betlejem, ale już w domu krewnych, bo to nie jest tak, że oni musieli mieszkać w jakiejś szopie, dlatego że wszyscy ich wyrzucali ze swoich domów. Święty Józef powrócił do miejscowości, z której pochodził. Tam mieszkało bardzo wielu jego krewnych. To byli jego dobrzy znajomi, przyjaciele, kuzyni, no cała rodzina. W tamtych czasach więzi rodzinne były bardzo mocne. A jaskinia, w której się Pan Jezus narodził, czy grota, ja też będąc w Ziemi Świętej oglądaliśmy prawdopodobnie tę grotę albo bardzo podobną, jedno z takich miejsc, gdzie Pan Jezus mógł się narodzić. Są to duże pieczary.
Osłonięte od zewnętrznych warunków, od deszczu, od mrozu, od śniegu, który czasem tam też potrafi spaść, gdzie jest ciepło, bo można ogień rozpalić, gdzie się właśnie na zimę zaganiało zwierzęta, te wszystkie owce się tam zaganiało i po prostu wiedząc, że Maryja będzie rodzić, to no trudno, żeby rodziła w gospodzie, gdzie nie ma żadnej prywatności, gospoda w tamtych czasach nie wyglądała tak jak dzisiaj pokoje hotelowe, że każdy miał swój pokój ze swoim jednym wielkim łóżkiem, łazienką i brakło takiego pokoju dla Najświętszej Marii Panny. W gospodzie wszyscy ludzie spali w jakimś jednym pomieszczeniu, w jakiejś jednej sali. Rozkładało się posłania na ziemi i ci goście się tam kładli. No i trudno w takich warunkach jakąkolwiek prywatność było, więc stąd ta stajenka. No w tej stajence mógł być Jezus z Maryją, mogli być sami, mogli mieć właśnie tą odrobinę intymności, prywatności, bez tych dziesiątek kuzynów, tych oczu spoglądających na niezwykłe wydarzenie, jakim zawsze są narodziny dziecka. Nawet jeżeli ludzie nie wiedzieli, jak niezwykłe jest rzeczywiście to wydarzenie.
Po tym spisie powszechnym, jaki był nakazany przez Cezara, wszyscy ci krewni, cały ten nalot ludzi na Betlejem się rozjechał i miejsca, gdzie krewni mieszkali na stałe, opustoszały, więc najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że Pan Jezus z Maryją za parę dni po narodzeniu Pana Jezusa powrócili do domu swoich krewnych, zamieszkali u nich i prawdopodobnie mieszkali tam jakiś czas, ponieważ święty Józef był rzemieślnikiem, być może zabrał się tam do roboty, pomagał im w jakichś pracach, póki dziecko małe, żeby go nie narażać na powrót do Nazaretu. Może były jakieś inne przyczyny, dla którego chcieli tam zostać dłużej. To prawdopodobnie i krewni Maryi też z Betlejem pochodzili, ponieważ ona też była córką króla Dawida, też pochodziła z tego samego pokolenia, więc a trzej królowie zaczęli wędrówkę wtedy, gdy się Pan Jezus ukazał, albo jeszcze później. No. Można znaleźć różne dużo źródeł tłumaczących na przykład, w którym to roku musiało być, bo kiedy jakie konstelacje się ułożyły, jakie gwiazdy się ułożyły w taki sposób, że to mogło być tą gwiazdą betlejemską. Ja nie jestem przekonany, czy rzeczywiście warto iść taką drogą, szukać takiej drogi, dlatego że
No nie wiemy, czy ta gwiazda betlejemska to było naturalne zjawisko, to znaczy planety się tak ułożyły, że akurat świeciły w tym kierunku bardzo mocno, w którym trzej królowie mieli iść. Czy to było jakieś nadzwyczajne zjawisko, czy to była jakaś kometa, no nie wiemy tego. Mamy tu przekazy o tej gwieździe betlejemskiej, natomiast nie mamy naukowego wytłumaczenia i możemy sobie tutaj spekulować, czy to było naturalne zjawisko, czy nienaturalne, czy to był cudowne wydarzenie, jakie Bóg zesłał do tamtych czasów. No niestety TVN-u nie było, żeby nakręcił film na ten temat, więc tylko możemy sobie na ten temat spekulować. No ale właśnie spekulując dalej, możemy przyjąć, że Pan Jezus z Maryją i z malutkim Jezusem zamieszkali przez jakiś czas w Betlejem u krewnych. Dlaczego? Dlatego, że jak Herod się dowiedział potem, że ci mędrcy idą oddać cześć i niosą królewskie dary temu królowi przyszłemu, synowi Dawida, Mesjaszowi, przeląkł się o swoją władzę, przeląkł się, że to będzie jego rywal, że to będzie ktoś, kto zabierze jemu władzę nad tą prowincją, w której on rządził, i postanawia go zabić od razu. I Biblia nam mówi, że zabił dzieci do 2 lat. Więc ponieważ wcześniej się wypytywał dokładnie trzech króli o to wydarzenie, wypytywał się, kiedy to miało miejsce, więc decydując, nawet jeżeli wziął jakiś zapas na to, no powiedzmy 100% zapasu, no to to mogło wydarzenie mieć miejsce rok po przyjściu Pana Jezusa na ziemię. Oczywiście Pan Jezus uciekł już wtedy z Józefem, bo Józef miał widzenie w nocy, zabrał Maryję i dzieciątko i uciekli do Egiptu, więc Pan Jezus w ten sposób się uratował. Zginęły tylko jakieś niewinne dzieci, których zresztą święto niedługo będziemy obchodzić w kościele też. Ale po prostu dlatego wydaje się, że jest ani niekoniecznie tych mędrców było trzech, aczkolwiek tak tradycja nam mówi, ale Biblia nam nigdzie nie mówi, ilu ich było, tylko nam mówi, że 3 dary złożyli, więc tak przypuszczamy, że każdy z nich jeden dar przyniósł, ale ich mogło być 2, a mogło być 5 na przykład też. To jest tradycja przez małe T, że ich było 3. No nie jest to wcale takie powiedziane, ani właśnie nie jest chyba prawdziwym wyobrażeniem to, że oni się zjawili tam nazajutrz po narodzinach Pana Jezusa do stajenki. Oni przybyli wiele miesięcy później, najprawdopodobniej.
No ale wróćmy do naszych czytań i wróćmy do Ewangelii. Ewangelia Świętego Łukasza. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. To, co mówiłem wcześniej, właśnie znowu objawienie Pana Boga. Ale po co Pan Jezus się ochrzcił w ogóle? Czy Pan Jezus potrzebował chrztu? No nie potrzebował ani symbolicznego, ani rzeczywistego. No, święty Jan chrzcił wodą, ale to było symboliczne obmycie się z brudów naszego grzechu. Chrzest, jaki mamy w chrześcijaństwie, nie jest symboliczny, tylko jest rzeczywisty. Jest to rzeczywista łaska oczyszczenia się z naszych grzechów. Ale to łaska z symbolicznej na rzeczywistą zamieniła się właśnie poprzez ten chrzest Pana Jezusa, bo to nie wody oczyściły Pana Jezusa. Tutaj Pan Jezus oczyścił wody. Tutaj następuje reakcja odwrotna, ponieważ Pan Jezus miał taką moc. Pamiętacie, w prawie starotestamentowym, kiedykolwiek, jeżeli Żyd dotknął osoby krwawiącej, dotknął się osoby trędowatej, jeżeli dotknął się zwłok zmarłej osoby, stawał się nieczysty. Natomiast Pan Jezus robi dokładnie odwrotnie. Dotyka zmarłych, dotyka trędowatych, dotyka krwawiących i oni przestają krwawić, leczą się z trądu, zmarli powstają, wracają do życia. Także moc Boża jest większa od wszelkiego zła i wszelkiej nieczystości i wszelkiego grzechu. Po prostu Bóg nie może się zbrudzić niczymś. Bóg nie może się rozchorować od czegoś. Bóg nie może zgrzeszyć od czegoś, bo Bóg jest świętością. Bóg jest tak potężną mocą, że czegokolwiek dotknie, to to staje się czyste. Więc Bóg, chrzcząc się, nie oczyszczał siebie, tylko spowodował, czy przekazał jakąś łaskę wodom, które mają moc prawdziwego oczyszczenia naszych grzechów w Chrzcie Świętym. To dzięki temu, że Pan Jezus przyjął ten chrzest, ten chrzest stał się sakramentem mającym rzeczywistą moc oczyszczania naszych dusz.
I to jest takie istotne tutaj. Chrzest niemowląt przy okazji można wspomnieć parę słów, bo też niektórzy chrześcijanie, niekatolicy zarzucają nam, że my chrzcimy dzieci, jak nigdzie w Biblii nie jest powiedziane, że dzieci były chrzczone, zawsze tam byli chrzczeni dorośli. No byli chrzczeni dorośli, bo nie byli ochrzczeni nigdy. Natomiast jest powiedziane w paru miejscach, że całe domostwa przyjęły chrzest, więc całe domostwa to są całe domostwa także z dziećmi. Poza tym Biblia wyraźnie uczy, że chrzest zastąpił obrzezanie. Że tak jak obrzezanie było sakramentem przyjęcia do Królestwa Bożego w Starym Testamencie, tak samo chrzest jest sakramentem przyjęcia do Królestwa Bożego w Nowym Testamencie. I jeżeli w Starym Testamencie ośmiodniowe dzieci mogły być przyjęte, to jest rzeczą zupełnie niezrozumiałą przypuszczać, że w Nowym Testamencie dzieci byłyby odrzucone i dopiero jako dorosłe osoby mogłyby wejść do Królestwa Bożego. Wprost przeciwnie, Pan Jezus nieraz mówił: nie zatrzymujcie tych dzieci, pozwólcie im do mnie przyjść, sami się stańcie jak dzieci. Więc jest oczywiste, że od początku dzieci przyjmowały chrzest w wieku niemowlęcym. Nawet jeżeli były jakieś dyskusje, bo zachowały się ślady dyskusji na ten temat we wczesnych latach Kościoła. Mamy dokumenty ojców Kościoła na ten temat. To nie były dyskusje, czy dziecko powinno przyjmować chrzest jako niemowlę, czy trzeba zaczekać, aż zrozumie, czym ten sakrament jest. Tylko dyskusje były, czy trzeba czekać do 8 dnia, czy można to dziecko ochrzcić natychmiast. Bo w tamtych czasach rodziły się dzieci słabe, chore, wiele dzieci umierało zaraz po urodzeniu. Stąd te dyskusje były, czy takie dziecko chorowite można ochrzcić natychmiast. I Kościół uznał, że tak, takie dziecko można natychmiast ochrzcić po urodzeniu. Nie obowiązuje nas starotestamentowe prawo, że musimy czekać do 8 dnia z chrztem dziecka. Natomiast nie było żadnych dyskusji na temat, czy ochrzcić dziecko, czy dorosłego. Wiadomo, że trzeba dziecko ochrzcić jako dziecko, jeżeli jest taka możliwość. Nawet było potępione to przez Kościół, bo niektórzy zwlekali z kolei z chrztem, zwłaszcza tacy, którzy się nawrócili jako dorosłe osoby. Czekali z chrztem, żeby to zrobić na łożu śmierci. No bo to była jakaś przepustka do nieba, to była jakaś gwarancja, że będziemy w niebie. Możemy sobie nagrzeszyć całe życie, a ponieważ chrzest łagodzi, gładzi nasze grzechy, no to na łożu śmierci się ochrzcimy, to już nie zdążymy nagrzeszyć, więc takie postępowanie było potępione przez Kościół jako faryzejskie, czy no nie wiem jak to nazwać, ale po prostu jako coś
Niezgodnego z duchem naszej wiary, niezgodnego z tym, czym nasza wiara rzeczywiście jest. Mamy więc tutaj ponownie właśnie ten przykład objawienia Pańskiego, gdzie sam Bóg Ojciec swoim głosem powiedział, że to jest Jego Syn umiłowany, gdzie Duch Święty zstępuje. Zauważcie, że tekst mówi w postaci cielesnej niby gołębica. Więc to nie był gołąbek jako taki, to było jakieś zjawisko, którego Łukasz nie bardzo wie nawet jak opisać, tylko mówi, że rzeczywiście się objawił ten Duch Święty w jakiejś postaci cielesnej, czyli widzialnej dla nas, bo normalnie duchów to my nie widzimy, i że był niby gołębica. Tak samo w czasie zesłania Ducha Świętego ukazały się płomyki jakby ognia. Więc to też jest jakieś zjawiska, na które brakuje słów tym, którzy je opisują. My sobie to tak możemy wyobrazić jako właśnie te płomienie, czy jako tą gołębicę, bo tak naprawdę to nie wiemy za bardzo, jak to objawienie Ducha Świętego wyglądało. Także to tyle chyba, co mam do powiedzenia na ten temat. Dziękuję Wam serdecznie, no i zapraszam w przyszłą niedzielę na kolejne nasze przemyślenia na temat czytań, jakie nam Kościół daje, które są fascynujące. Także zachęcam wszystkich, żeby właśnie czytać Pismo Święte, żeby się zastanowić nad każdym wersetem, bo jest to niezwykle głęboka księga. No jest to księga, która zawiera tyle treści, że można by o tym mówić w nieskończoność. Dziękuję bardzo i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.